życiu, syjoniści, bundowcy będą szukali, bo się okaże, że to jest jedyna droga, będą szukali przez Radę Pomocy Żydom Żegota dwóch dróg. Pierwsza to jest droga do uratowania tych nielicznych już Żydów, którzy pozostali przy życiu, czyli znalezienia dla nich miejsc po stronie aryjskiej. I druga bardzo ważna droga, mianowicie droga kurierska na zachód, do rządu polskiego na emigracji, bo tylko ten rząd jest w stanie podjąć ryzyko i głosić całemu światu, że Żydzi są mordowani. Znowu, to nie jest rok trzydziesty dziewiąty już, czterdziesty, czterdziesty pierwszy, to już jest moment, w którym środowiska żydowskie też wiedzą w grudniu czterdziestego drugiego roku, że ich Niemcy mordują do ostatniego, a świat milczy. Teraz już nie chodzi o to, żeby amerykańscy Żydzi wysyłali piętnastą paczkę, bo to nie ten etap żywnościową. Co z tego, że ta paczka przyjedzie, trzy czwarte tych paczek Niemcy wezmą dla siebie i potem na front wschodni, bo nie ma nawet odbiorców, bo oni już z dymem poszli w Treblince. Bez rządu polskiego, bez tej informacji o tym, co naprawdę się dzieje, los Żydów jest przesądzony i to sami Żydzi zaczynają rozumieć. Więc Rada Pomocy Żydom ma dwie olbrzymie funkcje. Z jednej strony jest tym miejscem spotkania polityków żydowskich i polskiego państwa podziemnego, efektem którego są budowane różnego rodzaju raporty, emisariusze, najbardziej oczywiście znany emisariusz to będzie Jan Karski, który jeszcze w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku wyjeżdża do e, Wielkiej Brytanii, do rządu polskiego, e, w, przez całą Europę okupacyjną, okupowaną przez Niemców. Tam dociera później do Stanów Zjednoczonych i między innymi opowiada o wszystkich cierpieniach, którymi są poddawani na ziemiach okupowanych przez Niemców Polacy i Żydzi, bo ma on oczywiście misję reprezentowania rządu polskiego, w związku z tym on nie opowiada tylko o Żydach, ale przede wszystkim o Polakach, o tym, co się w ogóle dzieje pod okupacją niemiecką. W drugą stronę z kolei rząd polski na uchodźstwie poprzez stworzenie Rady Pomocy Żydom na terenie kraju wpisuje do budżetu państwa polskiego kwestię pomocy, czyli Rada Pomocy Żydom, podobnie jak inne departamenty, otrzymują pieniądze na rzecz udzielania pomocy w kraju dla Żydów, którzy zdecydowali się uciec i szukają schronienia.
A to jest znowu bardzo ważne, ponieważ ta struktura polskiego państwa podziemnego to nie są, no tak jak dzisiaj, nie wiem, poczta, która sobie listy przewozi, czy jakieś inne dla nas wirtualne na ogół rzeczywistości, tylko to są konkretni ludzie. Na przykład to są ministrowie rządu polskiego na uchodźstwie, którzy tam budują budżet i decydują, że tam mniej więcej około pięciuset złotych, tak jak ludność polska jest do tej pory była ratowana, tak i ludność żydowska, każdy ratowany ma otrzymywać mniej więcej wysokość pięciuset złotych. Ten budżet jest konstruowany, ale te pieniądze, czyli te dolary, to złoto, e, musi być przewiezione. Napisać to jest łatwo, a to musi ktoś zrobić. To są kolejni emisariusze, to są ekipy zrzutków cichociemnych, którzy zrzucani są na teren Polski z wielką ilością pieniędzy rządu polskiego do różnych celów, czyli do różnych departamentów, w tym między innymi na potrzeby Rady Pomocy Żydom. To są takie wielkie pasy, którymi byli oni tutaj przepasani. Część z tych pieniędzy docierała, część oczywiście nie docierała. Ludzie ginęli, byli wyłapywani, mordowani przez Niemców. To nie są warunki Poczty Polskiej, tylko to są warunki konspiracji i drugiej wojny światowej. Mówię o tym, żeby Państwo mieli świadomość, że polskie państwo ówczesne od czterdziestego drugiego roku wprowadza kwestię pomocy Żydom jako jeden z celów wojny. Z punktu widzenia tego państwa. Miarą, różne są miary, można to e, oceniać na poziomie deklaracji, na poziomie aktywności dyplomatycznej, na poziomie aktywności budżetowej. Gdzie byśmy nie zajrzeli, wszędzie w tej aktywności polskiego państwa będzie kwestia żydowska. Też trzeba o tym pamiętać, ponieważ jeżeli mamy honorować Polaków, to przede wszystkim, no może nie przede wszystkim, ale na pewno, mówiąc generalnie, urzędnicy polskiego państwa podziemnego i urzędnicy polskiego państwa na uchodźstwie. To są ci, którzy pomagali Żydom tyle, ile mogli. To był ambasador Polski w Stanach Zjednoczonych, który tę misję Karskiego tam przyjmuje. To jest ambasador Raczyński na poziomie Londynu, który dyskutuje z rządem Wielkiej Brytanii. To jest właśnie ta cała rzesza urzędników rozpisujących budżet państwa, bo to są potem ci emisariusze. To wszystko są kolejne grupy ludzi, którzy wpisani są w to wielkie dzieło pomocowe. Rada Pomocy Żydom Jednak działa przede wszystkim w konspiracji i ma za zadanie udzielania pomocy tym, którzy jej potrzebują. Dzieli się na referaty, bardzo różne, między innymi ten najbardziej znany to jest referat dziecięcy, którym opiekuje się Irena Sendlerowa, która w Radzie Pomocy Żydom nadzoruje, co nie znaczy, że jest jedyna, nadzoruje te prace, które dotyczą wynoszenia z gett. Znowu tutaj największym przykładem jest getto warszawskie, dzieci, które to dzieci następnie przez nią są, e, że tak powiem, odnotowywane, dzięki czemu one mają tożsamość, którą dopiero po wojnie będą mogły uzyskać, natomiast na razie są konspirowane poprzez legalizacyjne środki różnorodne, to inne referaty się tym zajmowały Rady Pomocy Żydom i na ogół trafiały do różnych domów, przede wszystkim do domów zakonnych, zgromadzeń zakonnych, przede wszystkim żeńskie zgromadzenia zakonne. Tutaj taką wspaniałą postacią obok Sendlerowej będzie siostra Matylda Getter, która będzie przełożoną zgromadzenia sióstr Rodziny Maryi i w zasadzie wszystkie domy, tych kilkadziesiąt domów, które na terenie Generalnego Gubernatorstwa się znajdowały, we wszystkich tych dzieci żydowskie były lokowane, które już od tej pory są dziećmi chrześcijańskimi, bo należało je zalegalizować. Metody legalizacyjne były różnorodne. Najważniejsze to były te metody, w których funkcjonował Kościół katolicki, czyli parafie. Zdobywanie legalnych papierów, ale fałszywych, wyglądało następująco. Przede wszystkim księża, między innymi znowu w warszawskim getcie najbardziej tutaj znana postać to był ksiądz Marceli Godlewski, czyli proboszcz parafii Wszystkich Świętych, kościoła, który był w getcie wewnątrz dla Żydów katolików. Ich było oczywiście bardzo mało, ale byli i Niemcy w związku z tym pozwolili na funkcjonowanie tej parafii. Jak tylko w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku się zaczęła ta akcja likwidacyjna, no to część tych Żydów prosiła księdza Godlewskiego o to, żeby mogli opuścić getto. On to ułatwiał im, yy, przerzucał w różne miejsca, no i tworzył całą siatkę dokumentacji. Dokumentacja polegała na tym, że Kościół no, godził się na to, żeby fałszować własną dokumentację, bo warunki były nienormalne. W normalnych warunkach dzisiaj, mam nadzieję, nikt z Państwa takich fałszywych dokumentów w Kościele nie dostanie. Na czym to polegało? Jak Państwo wiedzą, są księgi e, Metryki, są księgi, w których zapisuje się chrzty, czyli księga chrztów, i z drugiej strony jest księga, gdzie zapisuje się zgony. Otóż potrzebująca nie było takie łatwe. Potrzebująca osoba musiała być określona, czyli dany proboszcz musiał wiedzieć, że to jest na przykład młodzieniec dwudziestopięcioletni. Na przykład. Szukało się w księdze chrztów pod odpowiednią datą, czyli te dwadzieścia pięć lat wcześniej, prawda, daną osobę. Potem brało się księgę zgonów, sprawdzało się, czy, jakby to tragicznie nie brzmiało, szczęśliwie ten człowiek nie żyje, albo zaginął, nie wiadomo, na przykład oficerowie, którzy zginęli w Katyniu, tylko to oni jeszcze wtedy rodziny nie wiedziały, że zginęły, no ale wiedzieli, że nie ma z nich, z nimi kontaktu, to użyczali tych ludzi, te nazwiska, prawda? Albo okazywało się w księdze, że rzeczywiście zmarł. No to w tym momencie już ten człowiek mógł ożyć na nowo. Tylko to już był dawny Izaak, a teraz już Jan Kowalski, który stawał się tymże. I ksiądz proboszcz w związku z tym wypisywał takie zaświadczenie z pieczęcią parafii, legalizujące ten cały ceremoniał, można powiedzieć, zdobywania informacji, i ten papier dawał podstawę do starań już o autentyczne kenkarty, ausweisy i dzięki temu Żydzi, jak to nazywamy, mogli funkcjonować na tak zwanej powierzchni. Czyli nie musieli się kryć w lepiankach, ziemiankach, w lasach i tak dalej, tylko jeżeli nie mieli wyglądu żydowskiego, semickiego, mogli funkcjonować na terenie normalnym, legalnym. W związku z tym również Rada Pomocy Żydom miała referaty, które zajmowały się tą legalizacją i podreferaty, czy tam czynności, zakłady na przykład fotograficzne, gdzie trzeba było zrobić zdjęcie do tych różnych dokumentów, które należało pofałszować. Albo na przykład zakłady fryzjerskie, gdzie należało przefarbować włosy z ciemnych na blond. To wszystko opowiada o bardzo daleko idącym ciągu jakby konspiracyjnych funkcji, które musiały za sobą się zazębić, żeby mogła być dana osoba uratowana. A więc ta struktura Rada Pomocy Żydom była bardzo, bardzo rozbudowana. Te osoby przez nią, przez Radę Pomocy Żydom ratowane, trafiały, jak mówiłem, jeśli chodzi o dzieci, przede wszystkim do zgromadzeń zakonnych, na przykład do Szymanowa. Tutaj na Podkarpaciu wiele również było domów zakonnych, gdzie były żydowskie dzieci przechowywane w szkołach żydowskich, w szkołach polskich, zarówno dziewcząt dla dziewcząt, jak i dla chłopców, ale także na przykład w rodzinach ziemiańskich praktycznie cała struktura konspiracyjna ziemiańska, czyli uprawa Tarcza, pod takim kryptonimem ona funkcjonowała, była zaangażowana w to, żeby na dworach jako pomoce kuchenne, pokojówki, jako ogrodnicy, różne osoby, żeby to właśnie były osoby pochodzenia żydowskiego, w ten sposób się ratowały, a dwory, jak wiadomo, w czasie wojny były, no, składały się z dwudziestu, trzydziestu osób różnych, ciotek, wujków i tak dalej. Można było zalegalizować w związku z tym kolejną osobę, która właśnie była jakąś daleką ciocią, której nigdy w życiu tam nie widziano, ale w tej chwili warunki wojenne zmusiły ją do przyjazdu. Podobno, podobnie ludność chłopska, która przyjmowała też od Rady Pomocy Żydom Żydów, również czasem pieniądze na wsparcie ich gospodarcze. I tutaj bardzo ważna kwestia finansowa, mianowicie żeby rodzina polska mogła uratować Żyda, czyli dodatkową osobę do wykarmienia, musiała de facto korzystać z dodatkowych środków, czy to środków żydowskich, czy środków organizacji, czyli Polskiego Państwa Podziemnego, ponieważ Niemcy po stronie polskiej też zastosowali bardzo drastyczne ekonomiczne represje, powodujące, że żeby Polacy mogli przeżyć, ci pracujący w przymusie pracy nie mogli przeżyć tylko i wyłącznie na te dostępne kartki. To spowodowało bardzo daleko idący handel podziemny, który powodował więź między wsią a miastem i ta rąbanka przyjeżdżająca do miasta, no to była rąbanka, która dawała szansę na przeżycie. To powodowało oczywiście pewne niebezpieczeństwa polegające na tym, że wprawdzie pieniądze były, a ta rąbanka była oczywiście sprzedawana po dużo, dużo wyższych cenach, które rynek czarny ustalał, a nie yy, tam wola okupanta niemieckiego. W związku z tym trzeba było mieć na to pieniądze. To oczywiście powodowało pewne konsekwencje dla wielu rodzin, że nagle te rodziny kupowały nie kilogram, tylko dwa czy trzy. Musieli mieć w związku z tym na to więcej pieniędzy, ale też musiała być świadomość w dużej mierze okolicznej, sąsiedzkiej ludności, że jeżeli ktoś idzie do sklepu i nagle kupuje dużo więcej, to znaczy, że ktoś jeszcze w tym mieszkaniu jest. W związku z tym znowu te metody legalizacyjne ukrywania Żydów były względne. To znaczy na ogół lepiej było nie pytać się, po co te więcej mięsa. Im mniej wiesz, tym lepiej. Wszystko jest w pewnym zawieszeniu, w niedopowiedzeniu.
I teraz przechodzimy do kolejnej kwestii, mianowicie ta pomoc, o której w tej chwili opowiadałem, to była tak zwana pomoc zorganizowana, czyli tworzona przez struktury Polskiego Państwa Podziemnego i Rada Pomocy Żydom niewątpliwie ma olbrzymią zasługę, że z racji funkcjonujących tam urzędników Polskiego Państwa Podziemnego od prawa do lewa, od Zofii Kossak, Witolda Bieńkowskiego, młodziutkiego Władysława Bartoszewskiego, po przewodniczącego Rady Pomocy Żydom Lucjana Grobelnego z P P S u, to byli wszystko ludzie, którzy dzięki temu, że mieli kontakty po stronie aryjskiej w swoich partiach politycznych, w swoich strukturach, w których Żydzi nie mieli tych kontaktów, no bo byli właśnie do tego momentu obcymi, gdzieś tam daleko. Oni nie znali tych zgromadzeń zakonnych, to Polacy je znali. W związku z tym to był ten łącznik z tymi partiami żydowskimi, które też były w Radzie Pomocy Żydom, ale te partie żydowskie same w sobie niczego by nie załatwiły, niczego by nie miały szansy na wypracowanie tych wielu, wielu dróg dotarcia do rodzin czy do zgromadzeń zakonnych polskich. To jest tak zwana pomoc zorganizowana, ale trzeba sobie powiedzieć, że zdecydowana większość Żydów została uratowana w ramach, czy była ratowana w ramach tak zwanej pomocy niezorganizowanej. Bo ucieczki były spontaniczne, były podejmowane przez Żydów decyzje w bardzo różnych okolicznościach. Między innymi pani Halina Zawadzka, to jest jej nazwisko już po... Słucham? Nie, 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 nie mówię o pani generał Zawadzkiej Z O, nie, nie, o innej osobie. Elżbieta Zawadzka Z O to oczywiście wspaniała postać, Polka, jedyna cichociemna kobieta spośród tych wszystkich cichociemnych. Natomiast mówię o Halinie Zawadzkiej, Żydówce z Końskiego, która zostawiła bardzo ciekawe wspomnienia i która opowiada o swojej decyzji wyjścia z getta i ucieczki stamtąd. Otóż gdzieś kiedyś poznała jakąś dziewczynę, Polkę. Dosłownie widziały się pięć minut, dały sobie adres. No i no tak jak my, no dzisiaj też się y, zobaczyliśmy. No i ja Państwu wielu powiem, że tam jak będą Państwo w Warszawie, to zapraszam, prawda, możemy gdzieś się spotkać. No i z wielu my się tam spotkamy w ciągu najbliższych lat. Albo ja z Państwem w Mielcu też nie powiecie, jak Pan przyjedzie, to niech Pan pamięta, że tam ten blok piąty po lewej, to tam na piątym piętrze, niech Pan krzyknie, to się zobaczymy. No bardzo fajnie, ale to są takie opowieści, prawda? Otóż to była też sobie taka opowieść. Tylko że dla tej Żydówki w pewnym momencie ta Polka, która była raczej mityczna niż rzeczywista, Była jedyną, którą ona kiedykolwiek poznała. I kiedy w Końskim to getto zaczęło być likwidowane i tam jej rodzina poradziła jej, żeby ona właśnie ich zostawiła, niech ucieka, bo to w ogóle już nie ma sensu, szans i tak dalej. Ona decyduje się na wyjście. Wiedzą Państwo, gdzie jest Końskie. Ta dziewczyna mieszkała, ta Polka, w Skarżysku Kamiennej. No to jest jakieś sto dwadzieścia, no mniej więcej kilometrów. Otóż ta Żydówka, ona to wszystko opisuje w świetnych wspomnieniach. Jedzie, jedzie, idzie, przemykając się przez te różne tereny i nagle o dziesiątej, jedenastej w nocy du, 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 w drzwi tegoż domu w Skarżysko-Kamiennej otwiera jej drzwi ta dziewczyna, no i obydwie są w gruncie rzeczy totalnie zaskoczone. To znaczy ta Żydówka nie jest zaskoczona, bo ona wie, gdzie puka. Natomiast ta Polka no różnych osób się spodziewała, ale na pewno nie osoby, które raz w życiu gdzieś tam widziała przez pięć minut. I ta Żydówka wchodzi tam, okazuje się, że w tym domu mieszkają trzy kobiety w dwóch pokoleniach. No i one jej mówią, no dobrze, no to możesz zostać, no a państwo tak takiego nieznajomego to na jak długo by tak zostawili u siebie w domu? Tak, na, tak normalnie. No nie jest to łatwa decyzja, prawda? Więc mówią tej dziewczynie, że no dobrze, no skoroś przyszła, oni wiedzą oczywiście, że to jest Żydówka, wiedzą, ona jej opowiada, że uciekła, że w tym Końskim straszne rzeczy się dzieją, no ale słuchaj, my nie, nie przygotowaliśmy się na to, że ktoś z nami będzie mieszkał. No możesz dwa dni pomieszkać, ale no musisz gdzieś szukać dalej. Ale ona nie ma dalej. Nie ma dla niej dalej, bo to jest jedyny dom, w którym ona mogła, może się znaleźć. I ona pisze tam taką, takie zdanie. Dostałam czterdzieści osiem godzin de facto po to, żeby udowodnić tym polskim kobietom, że ja jestem im niezbędna. No wyobraźcie sobie, czy to jest łatwo <laughs> wypracować taką wzajemną relację w czterdzieści osiem godzin, żeby trzy Polki, świadome, że mogą zostać zamordowane, decydują się na to, żeby ta osoba nie zostawała na czterdzieści osiem, tylko na całe życie. No i dochodzi w te czterdzieści osiem godzin do takiej więzi między nimi, że oczywiście ta Polka, najstarsza, ta matka rodu, mówi, ty już oczywiście nigdzie od nas nie wyjdziesz. Ale one też musiały w sobie to wypracować. To nie jest tak, żeby ci Polacy nagle z minuty na minutę wszystko wiedzieli, jak mają się zachować. To nie jest łatwe. To spotkanie, to po tym waleniu o dziesiątej w nocy. Godzina policyjna, Świadomość, że mogą być wydani, że Niemcy mogą się pojawić, znaleźć i natychmiast się rozstaną z życiem. No i rozpoczyna się przez te kolejne lata, jak Zawadzka o tym pisze w swoich wspomnieniach, zaczyna się ta wielka gra, w cudzysłowie, legalizacyjna, gdzie na przykład ona opowiada, że ponieważ w ogóle nie jest katoliczką, nie zna w ogóle kultury polskiej, no tak jak mówiłem Państwu, ta, ta obcość była z wyboru, a teraz jest rzeczą utrudniającą, no to otrzymuje szybkie lekcje katechizmu, otrzymuje szybkie lekcje świętowania. Na przykład cały jest tam bardzo ładny pasus dotyczący Bożego Narodzenia, gdzie oni idą na pasterkę, bo nie da się długo udawać, że nie ma jakiejś osoby w domu, gdzie są domki tak szeregowe i czterdziestu sąsiadów. No i co mają ci sąsiedzi nie widzieć, że ktoś jest jeszcze nowy? No przecież wiadomo, że wiedzą, widzą. To jest naturalne niejako, że po pewnym czasie społeczność się dowiaduje. Więc oni ją przedstawiają jako swoją kuzynkę, która się pojawiła. No ale żeby ta kuzynka była faktyczną kuzynką, to jak pisze ta Hanina Zawadzka, ona musi wiedzieć, kiedy klękać, ona musi wiedzieć, kiedy odmawiać pacierz, ona musi bardzo dużo rzeczy wiedzieć. Musi wiedzieć, co to znaczy opłatek w Wigilię, bo przychodzą goście i chcą się podzielić, no to jak ona ma nie rozumieć, co robi? To jest nagła, szybka lekcja polskości, którą ona zdobywa no, w warunkach ekstremalnych. To jest ta pomoc indywidualna, niezorganizowana. Co jest jej cechą taką podstawową? Dwie są cechy. Pierwsza to to, że jest ona bardzo często utkana na drodze wielu, wielu ludzi. I jak jedna z osób uratowanych napisała w jednej z relacji, że jak sobie dzisiaj liczę, to ten łańcuch dobrej woli to było mniej więcej czterdzieści pięć osób. Tyle umiem zapamiętać. I gdyby ten łańcuch w jednym momencie został zerwany, to już następnych by nie było. Czyli to jest łańcuch, gdzie musiało się nawarstwić na siebie kilkadziesiąt osób, które w sytuacji tej Haniny Zawadzkiej i tej Polki, która otworzyła jej drzwi, powiedzieli tak. Prawda? I w wielu relacjach żydowskich widać właśnie to nagromadzenie Polaków, którzy im pomogli w takim właśnie bardzo różnorodnych momentach i w różnorodnych formach. To nie musiała być koniecznie pomoc tak długa, dwa, trzy lata w, we dworze, czy w mieszkaniu, czy w domu. To wystarczyło przenocowanie na jedną dobę. To było przejazd z jednej wsi do drugiej wsi wozem konnym. To było na przykład, jak w wielu przypadkach rodzin wiejskich, gdy w momencie, kiedy żandarmeria zaczynała szukać w, we wsi Żydów, i nie znaleźli szczęśliwie, to następnego dnia dana rodzina brała na wóz tego ukrywanego Żyda i wiozła do swojej ciotki, siostry, wujka, dwie, cztery wsie dalej, mówiąc, żeby się przez jakiś czas uchronili. Jak się wyciszy u nas, Niemcy wyjdą, to my po nią wrócimy. No wracali, nie wracali. Znowu historia się powtarzała i tak, prawda, ten łańcuszek trwał. To jest to zjawisko pomocy indywidualnej bardzo, bardzo ważne, czyli wiele osób na drodze. I drugie zjawisko szalenie istotne w wielu relacjach, które ja czytałem między innymi z racji tego, że jestem współzałożycielem Komitetu dla Upamiętnienia Polaków Ratujących Żydów i bardzo wszystkich Państwa też zachęcam, jeżeli takie gdzieś w pamięci rodzinnej są ślady, żeby do mnie napisać w tej sprawie. W tym komitecie mamy wiele już tysięcy osób, które tam figurują i widać wyraźnie z tych listów z odrodzin przypływających, że podstawowa motywacja to nie było to, czy myśmy Żydów kochali, czy nie kochali, tylko było to, co ma jedno słowo, to znaczy sumienie, a konkretnie sumienie katolickie. To znaczy ta odpowiedź na tak była uwarunkowana z jednej strony potwornym strachem i ten strach widać w tych relacjach, nawet do dzisiaj, jak ci ludzie piszą, udzielający pomocy, i przeciwko temu strachowi jedyne, co zaważyło, to właśnie to, że ja jestem chrześcijaninem i dlatego muszę pomóc. To jest to sumienie, które wówczas w czasie drugiej wojny światowej bardzo, bardzo było mocne i powodowało bardzo często, że udzielano pomocy. Znam też relacje oczywiście inne. Jedna z osób, która <clears throat> relację, którą czytałem, wyglądała ta relacja mniej więcej w ten sposób. Młoda osoba, dziecko, to pisze, wówczas dziecko w czasie drugiej wojny światowej, ma dziesięć dwanaście lat i widzi w pewnym momencie, jej ojciec był ze świata artystycznego, aktor czy reżyser, to już nie jest najistotniejsze. W środowisku tym aktorskim, jak Państwo wiedzą, było sporo Żydów przed wojną. To było jedna z takich dziedzin, gdzie aktywni byli Polacy pochodzenia żydowskiego. W związku z tym w tym świecie aktorskim w czasie wojny te relacje polsko-żydowskie były istotne. One dawały szansę na ochronienie jakiegoś Żyda, gdy ten uciekał z getta, no to gdzie miał pójść? Do znajomego filmowca, no to właśnie Polaka. No i jedna z takich historii, którą czytałem, to właśnie perspektywa tego dziesięcioletniego dziecka, gdzie znowu jest puk, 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 wchodzi jakaś ciemna postać i ta dziewczynka tylko z kuchni widzi nerwową rozmowę między ojcem a tym Żydem, rzecz jasna, który wchodzi. Rozmowa trwa cztery, pięć może minut. Ten Żyd wychodzi, drzwi się zamykają, ojciec wchodzi do pokoju i zaczyna płakać. No i ona dopiero po, po wielu latach jakby zrozumiała, co to znaczyło, a ten płacz to była właśnie to, że on odmówił temu Żydowi.